Dobra widzowie, jak widzicie, jedziemy sobie dzisiaj jakąś ścieżką. Yy, no i widzowie, dostaliśmy bilet na wakacje i teraz szukamy tego hotelu, w którym musimy mieszkać. Znaczy nie musimy, tylko tak. Dobra, no i dostaliśmy te bilety do tego i szukamy tego miejsca, więc no. Teraz stoimy na pasach, bo jest czerwone.
A to ten to hotel, bo pokazuje mi.
O, jedziemy.
Bo ten po...
I wzięliśmy ogólnie ze sobą też komputer i kamerę i plecak i telefony, jedzenie.
Jest ten, tak. Dobra, weź zadzwoń, weź zadzwoń po właściciela, żeby otworzył nam bramę.
Dobra, dzwonię. Halo, dzień dobry. Podjechaliśmy właśnie pod hotel i prosimy otworzyć nam y, ten drzwi garażowe. Dobrze, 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 dziękuję.
Dobrze, już otwieram.
Dobra, ot- otworzy nam.
Nie? O, otworzył.
O, otworzyło się. Dobra, wjeżdżamy.
O, no to się.
O, i zamknął, dobra, elegancko.
Ma tutaj gdzieś zaparkujemy, nie? Tutaj.
No zaparkuj i weź kluczyk.
Dobra. Dobra, wychodź, wychodź, wychodź.
Dobra, wychodzimy. Bierz kluczyk. Dobra, idziemy.
Kluczyk.
E, dobra, e, idziemy.
Ej, powinno być takie...
Tutaj, tutaj są trochę poplątane te pokoje, więc może to nie być jakieś...
Ej. A tu jest wejście, tam nie ma wejścia, bo tam coś zrobili. Remont robią i tam tutaj zrobili.
No właśnie, remont robią i, i dlatego nie, po prostu nie ten... Jest takie po prostu przejście do jednego pokoju na dole.
Tutaj.
O! Są jakieś kwiatki. I to jest chyba nasz pokój.
Dzwonek.
Zobaczmy. O! O!
Kurde, już nawet jedzenie przyszykowane.
O kurde, patrz, nawet kapelusik.
Nawet Skibidi Toilet.
<laughs> Co robi toaleta? <laughs> Ten, co ją zniszczył.
Nie wiem. Na dworze to ale żeby nie przeszkadzać.
O, nawet światła działają pięknie.
Pięknie.
Jakaś tajemnicza skrzynka.
Pięknie. O, no ej, nawet nie musieliśmy brać komputeru.
O, patrz, mamy, ko- mamy ten. Mamy te kamery.
Zobacz, na której przyjechaliśmy, to jest ten.
Ja ogólnie, widzowie, dostałem kod do tej skrzynki i tu ma być podobno to coś do tych kamer. Więc no, zobaczmy. Wpisujemy kodzik. O, działa!
O, no jest.
Dobra. Zobaczmy te kamery. Pierwsza. O! Siema. Widzę siebie. Lu.
Ym, dobra. To jest pierwsza kamera, teraz druga kamera, a drugiej nie ma. Trzecia. Czwarta. A.
Ej, chodź na górę.
Dobra, no i dobra. Kamery mamy, więc teraz odłożę najpierw, żeby było wszystko bezpieczne. Odłożę. O, mamy też jakiś Jurassic Park, Batmana, tu kolejny Jurassic, a...
Dobra, ja odkładam jakieś itemy. Odkładam plecak.
O, plecak masz, ja też mam plecak. O, nawet, nawet łóżka i te zegarki w naszym kolorze. I rzeczy. Nawet mamy mikrofony.
No nie?
Eee, no to elegancko. Nie musieliśmy brać komputera.
Będziemy dzisiaj montować tutaj, zobaczymy. Chodź na górę, bo tutaj na górze też są.
O, no. O, tutaj jest do nagrywania TikToków.
Siłownia.
Tu są jakieś książki.
Siłownia.
O, safe.
Na górze siłownia.
O, ile pieniędzy. Dobra. O, rybki. O, coś dla nas.
Kurde.
Tu mamy oczywiście światło.
Siłownia.
Tu mamy hantelki.
Trenować.
Biorę hantelkę. Biorę drugą hantelkę. Uwaga. Pu, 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 pompujemy.
Czekaj, to się tak robi.
<laughs> Co jest?
To się tak robi.
Pompujemy. Pompujemy. Dobra, napompowane.
Na razie odłóżmy.
I teraz pobiegajmy trochę. Oczywiście musimy wszystko przetestować, czy wszystko działa.
Ty pobiegaj.
O, tutaj walimy głową. Pu, pu, pu. O tak. O, o. Box, box. O.
O, o Jezu, aż rozwaliłem worek.
<laughs> Dobra, zgaszamy światło i idziemy na dół.
Aż rozwaliłem worek. Idziemy.
O, tutaj mamy rybki, globus.
A chodź, bo, chodź, bo jeszcze nie zobaczyliśmy ten.
O, patrz! Mamy wodę! Mamy wodę.
Toalety.
O, klimę mamy, ile klimy. Dobra.
O kurde. O kurde, ty.
O, tu mamy takie wielkie wrota.
Ile tu są? Nieważne.
Tu mamy kibel. Okej, czyli tu, ma, tu mamy tego.
Toalety,
E, takie zasłony na prywatność do tego.
A, no to pięknie, patrz, światełko.
Żeby się myć.
Pięknie. No idziemy, dobra, chodź. Ty, no to chyba się już ugościmy kamery.
Dobra.
Tutaj weźmy, coś porozkładajmy, jakiś komputer.
O, tutaj nasze siedzenia.
Nawet laptopa mi przyszykowali do montowania tych filmów, bo nie powiem, nie, nie wziąłem z domu laptopa.
O! O, mi też. Ale nie no. Kompa można też wykorzystać mogliśmy do tego.
Ale nie wziąłem laptopa.
Ale dobra.
Eee, lepsze w sumie. Ale tutaj mam laptopa, to się tutaj zaloguję. Tak, to czekaj, to ja się jest tutaj. O, burgerek. Niom, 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 ale dobry. Pa, nawet tutaj mamy... Czekaj, jakie tu konsole są? Kurde!
O, jest PlayStation pięć. Dali nam za free. Jest PlayStation pięć, patrz.
Czekaj, bo podobno da się to jakoś odpalić, ten, ten telewizor. Znaczy no piszą coś tak.
Właśnie nie. A dobra, tam. Au. Bye.
<laughs> Pomyliliśmy kolory.
Ja tam nieważne, chodź. Chodź tutaj.
Mamy radyjko, klimę, świnkę.
Chodź może tutaj zalogujemy się na własne konto.
Sz- warcaby. Czy to szachy są? Nie, warcaby to są.
Gramy. Bierz
E, dobra. O kurde, nie ma miejsca, dobra.
gry, komputery.
Cyk. Telefonik do odbierania.
Wiecie co.
Jakieś dokumenty mamy. Elegancko tu mamy. O, ale widoki. O, i nawet mamy taki kominek do ogrzewania się. O, mamy nawet gumy, kulki gumy. O, i tu nawet jedna jest. Tutaj są jakieś... Tu jest... Dobra, tu mamy jakiś stół do roboty jakiejś. E... O, patrz! Tu mamy picie, ciastka i tak dalej. O, hamburgera. Dobra, i można tu montować. O, rozłożyłeś się tutaj.
No.
Ja też mogę swój komputer tu postawić. Żeby mieć swoje tutaj pliki też. Bo tamten jest pewnie czysty. Będzie się fajnie grało w Fortnite'a czy coś. Odpalmy. Dobra. O, ale, ale tu są F P S-y, dziesięć tysięcy F P S-ów. Cały czysty komputer.
Idę nowy.
Nice.
Co tu mamy?
Tu mamy Minecrafta, tu mamy do montowania. Tak jak tam i tutaj mamy pulpit, ok. Tu sobie później wyświetlę mój kanał.
Dobra, to coś pomontuję sobie, żeby...
Wyłączę teraz.
Albo czekaj, ja wezmę. W sumie nie, bo...
Mam pieniążki.
Wezmę... Jest mój ten. Tu jest mój.
Dobra.
Biorę mój P C i wezmę pliki, prześlę z tego do... Z mojego do tego.
Ej, no w sumie dobry pomysł.
Bo zapewne...
Zapewne tu będziemy nie, nie duż, długo siedzieć na montowaniu, więc tu, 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 podpiniamy to, to, to. Dobra, przesyłam.
Kurde, znikł mi obraz Jurassic. Dobra, trudno, podpinamy. Czekaj, wszystko trzeba tutaj zamienić.
Pyk, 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 dobra, wszystko tutaj.
O!
Wszystko dobra, połączono, dobra.
Wszystkie pod, podpinamy tutaj wszystko.
I już mogę mój odpiąć, odpinam mój, idę tutaj zanieść.
Przesyłamy pliki, ok. Pliki przesłane, mam wszystko, mam wszystko.
Bo tutaj na razie,
Ten jest teraz czyściutki. Ten, ten komputer jest teraz czyściutki, więc go odstawiamy.
ja bym sobie bym przesunął to trochę, bo ja coś robię.
Co ty robisz?
Ja moje stanowisko tutaj robię. A tak.
Zepsuł. Zepsułeś to. Czemu ty robisz tak?
O, i tutaj na razie będę tak robił rzeczy jakieś będę robił, nie? Jakieś e, montowanie.
Ej, oddaj mój laptop. Nie, oddaj moje kawy.
<laughs> Masz. Twoja wina.
A mój laptop jeszcze oddaj.
Oba biorę.
O, właśnie kamerę nagrywania.
Dobra, podpinam kamerę pod to, żeby przesyłać pliki. Dyn, dyn, dyn.
Dobra, o kurde. Dzięki za kamerę. Dobra, będę tu nagrywać.
Bo czekaj, jeszcze. Weź tutaj dru- y, swoje pod, podpinij.
Skoro mam już tu podpięte jakieś rzeczy, to wezmę sobie komputer.
Dobra. To se weź. Ja mam jakieś tam pamięci.
Wezmę komputer z tamtego.
Też chyba w sumie.
Tu sobie, kurde, muszę...
Lepsze siedzisko se wezmę i mikrofon. O. Może, może też dzisiaj będziemy nagrywać, nie? Więc tutaj...
Dobra. E, e, no tak, kamerę, no to na razie odstawię. Peceta sobie tutaj dam.
Ciastka. Dobra. Weź sobie pliki też podpnij.
Gdzie ma być? A tu. Dobra. E, wezmę sobie krzesło.
Dobra, czekaj, bo... Czekaj, bo będę musiał później odebrać jakiś telefon od widza, to sobie wezmę.
A nie, krze... O właśnie, krzesło.
Tutaj sobie to zrobię.
Tam sobie wszystko zamienię, żeby...
Potrzebuję... O kurde. Ej, dobra, chyba będziemy musieli pójść do jakiejś... E, pójść do jakiegoś sklepu, żeby ten...
Co?
Żeby nam ogarnąć e, ten... E, bo już jest dziewiętnasta? To szybko mija.
Ja też sobie podpinam już swój komputer. Ja tu będę, ja tu będę nagrywać teraz.
Okej, bo ja muszę podpiąć to.
Bo tutaj, bo tutaj przy zachodzie słońca to fajnie.
Czyli najpierw
Tylko nie da się...
tutaj, tutaj dam telefon, tutaj komputer, tutaj podpinam komputer do laptopa, laptop podpinam do tego, pyk, pyk, pyk.
O.
Jakieś rzeczy.
Kole sobie tam przestawię.
Tutaj rzeczy jakieś mam, tutaj od widza jak coś. Od widza na przykład odebrać, no to tutaj mam od razu do
Tutaj będę mieć jakieś montaże. Tam będę montować.
telefonu.
Tutaj sobie oczywiście kole odstawię gdzieś. Tutaj nie ma zbytnio miejsca. O, tutaj sobie... O kurde.
Chyba na razie tutaj wezmę i postawię.
Oddamy to filiżanki. Chociaż nie, filiżanki to do...
Tutaj.
Ej, filiżanki to do tego. Do kuchni.
O. Ja sobie zrobiłem takie pierwsze stanowisko. Jak mamy nagrywać odcinek, nie? Bo jeszcze będziemy nagrywać odcinek na YouTube'a. Dzisiaj.
No.
Mamy nagrywać odcinek na YouTube'a. Dzisiaj, nie?
Ja już jestem tu cały już podpięty. Tylko teraz...
Chyba też tutaj telefon do widza, P P P.
To jest, to jest stary... To jest ten nowy ten monitor.
Inne sprawy, bo to... No niektórzy widzowie wtedy...
Czyli co, my musimy iść do sklepu?
No, po meble jakieś nowe.
Meble? A co nam potrzebne jest?
No. Nie wiem właśnie. Jakieś, nie wiem, na przykład jedzenie. Do Ikei możemy pójść albo znaleźć jakiś sklep z elektroniką, sobie coś kupić. Mamy tu... Chodź, chodź, bo nie pokazaliśmy widzom jeszcze. Bo nie pokazaliśmy widzom czegoś jeszcze. Tu jest ukryty safe. Tu jest dużo po prostu tego.
Po, ja już pokazałem, ja już pokazałem.
Ja wie... Tak? Dobra, no to ja wezmę trochę tych sztabek i tych sztabek trochę.
No. To ja biorę zegarek też.
Dobra.
Ja tu wszystko napakuję.
Same dwudziesta. O, już dwudziesta druga w Minecrafcie, o Boże. To szybko mija.
Ja tutaj wszystko napakuję, żeby wszystko widzieć, wszystko wiedzieć, co się dzieje. Komputer sobie odpiąłem.
Tutaj wszystko to.
O kurde, ale jestem tu zamurowany, patrz to, patrz na mnie, jak jestem zamurowany.
No.
E, zabrałeś moją...
Nie zabrałem, nie mam.
Jak nie masz, oddaj to.
Nie mam.
Oddaj to!
Nie mam! No to moje! No nie zabieraj mojego! Nie zabieraj mojego.
Aha, dobra.
Masz.
Weź to zapal, weź te światełko. No. Tutaj podpinamy znów, tu, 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 mikrofon podpinamy tu, tu, tu. Tutaj podpinamy to, żeby działało. Zegarek piękny. Zegarek w sumie niepotrzebny mi zegarek, nie wiem po co wziąłem. Okej. Tutaj mogą. Tutaj może się mi godzina w sumie wyświetlać.
No.
Tu zamiast tego tu, tu się podpinę. Podpnę. Tutaj mikrofon.
Dobra, tu mają mieć kamerkę.
A tutaj kamerę. O nie no!
Co?
<laughs>
Musiałem swoją <laughs> kamerkę podpiąć.
Też tu. Dobra. Też podpinam pyk.
Czekaj, bo ja ci poprawię.
Eee! Oddawaj kamerę!
Masz.
No Jezu, uspokój się.
I teraz...
Pyk, to podpinamy, pyk, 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 tutaj, tu, tu, tu. Dobra. Montuję film, ten, ten, co będzie teraz akurat. Tutaj laptopa se wezmę na... Tu. I pięknie. Też później będzie, pewnie pójdziemy gdzieś na jakieś coś, żeby sobie kupić, na przykład do Biedronki pójdziemy, żeby coś sobie kupić, nie? Jakieś bagiet, bagietki i te inne.
No. Kalendarz.
Bo przy okazji... Czekaj, to ja sobie wezmę donaty. Ci wezmę dos.
Dobra, widzowie, my już idziemy do sklepu. Jest akurat dzień, więc no...
Ja tylko sobie zjem donata. Niom, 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 niom.
Chodź.
Dobra. Pieniądze?
Masz kluczyk?
Bierz, mam. Mam, mam, mam kluczyk.
Pieniądze też masz?
Hmm?
To git. Chodź. Idziemy. Uuu.
Czekaj, muszę wypić moje energ... Muszę wypić energetyka. Też wypić.
Dobra, chodź.
Zamknąć za sobą.
Siadaj.
Zemy. Pyk.
Ogólnie dostaliśmy kluczyki do tego garażu, więc już sobie sami wjeżdżamy.
A.
Kliknąłem. Jedziemy.
No weź zamknij.
<clears throat> Ja znam ogólnie trasę, więc musisz teraz jechać w lewo. Gdzie ty jedziesz?
Kliknij.
Co ty robisz?
W, y, laga na dół.
Lewo. I teraz prosto. Cały czas. Dopóki nie zobaczysz te, takiego sklepu. No jedź, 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 jedź. Jedziemy, widzowie, z nim. A co jakbym mu takiego trolla zrobił? Znaczy co?
E, o, jesteśmy. Zaparkuj. Co ty robisz?
I pierwsze lepsze jakieś.
Ty musisz prawo jazdy zdać.
Pierwsze lepsze.
Bo dostałeś prawo jazdy chyba po znajomości.
Kluczyk. No.
Dobra, wchodzimy. O, jest Ikea.
O! Jeśli akurat chcieliśmy pójść do Ikei, no to mamy Ikea. Wybudowali, bo słyszałem.
Dobra. O, to na pewno musimy kupić.
A ma coś takiego by się przydało.
Dobra.
Chyba na ile, ile tam to kosztuje? Ta, ta obromówka. dwadzieścia golda. O, widzisz. dwadzieścia golda.
Dobra.
To zapłacę ja.
To elegancko. O, jeszcze takie piłkarzyki wezmę.
Dobra, ja to jest coś może wezmę nam taki telewizorek w sumie.
Ej, we, we, wezmę w sumie takie krzesło do chillowania.
Ej, do, ja to odkładam. Biorę nam plazmę.
Dobra. O kurde. Dobra, płać.
Dobra, ile tu wyjdzie? E, trzy ir ingot stack. Okej, proszę. Patrz, akurat mamy. Dobrze, już tutaj już jest płacę.
Mm, dobra. Dziękujemy.
Dobrze, do widzenia.
Dziękujemy. Do następnego. Dobra.
No i mamy plazmę kupioną.
Czemu my idziemy przez środek? Dobra, nieważne.
Nieważne, mamy czas. Szybko, bo musimy nagrać odcinek jeszcze drugi.
Idziemy. Dobra, wsiadamy i jedziemy. O ja.
Lecimy.
Ja widzowie.
Dobra, pięknie tutaj strzałeczka.
Dobra, jedziemy.
No idziemy do domu, no. Co więcej przetłumaczyć, no.
No.
Idziemy do domu. Tutaj, o, czerwone.
No, no, czerwona. Stoimy. Żółte, zielone. Jedziemy. O, i tutaj jest nasz blok.
A mi skóra na środku drogi. Dobra, otwierę.
Wjeżdżamy.
Dobra, okej. Wiesz?
Podjedź trochę, podjedź, podjedź, podjedź. Dobra, już. Jedziemy, dobra. Bierz kluczyk i ja mam już wszystkie rzeczy.
No to już.
Dobra. Więc no, możemy iść już sobie tutaj do naszego miejsca. Już znam drogę na pa... E. E. O! Jezu, prawie zginąłem.
Kto tam dzwoni do naszego domu? O, witaj kolego. Chill krzesło sobie postawimy na dworze. O, będziemy sobie tu... A nie, tu, tu będzie kominek.
Zamieniam. No ej, no patrz to.
O, patrz, tu będziemy sobie chillować. Będziemy sobie tu chillować.
Patrz, jak ładna plazma ty.
No.
Możemy sobie chillować.
Dobra, stawiamy naszą... Idealnie się mieści. Dobra.
Dobra.
O!
Pięknie. To mogę nam dać jako jakiegoś odcinka może będzie.
Pięknie.
Tutaj na razie postawię, żeby nam nie zajmowała miejsca.
O, i elegancko.
No czekaj, czekaj. Ech.
Można grać w piłkarzyki.
Ja tutaj odkładam telewizor.
Dobra.
Kluczyki, jak coś. Kluczyki odkładam. I tutaj resztę pieniądze, dobra. Dawaj, gramy w piłkarzyki.
Ostatnia rundka w piłkarzyki.
Dawaj.
Idź tam. Dobra. Dobra, strzelam gola, strzelam gola. Nie, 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 nie. Szybko, szybko, szybko tutaj kręcimy.
Dobrze, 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 dobrze.
Nie, nie, bronię, bronię, bronię.
Dobrze, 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 dobrze.
Dobra, dalej, dalej, dobra, rzucam.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, dobra, nie, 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 nie.
Dobrze.
Dobra, muszę tutaj sobie tutaj zrobić, dobra. Yy, dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Piu.
O, strzelam gola. Puh! Jeee, wygrałem.
Dobra.
Let's go.
Czerwonymi takie. <laughs>
Dobra widzowie, to by było na tyle. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i tak.
iPhone czternaście Pro Max to te... Wcale to nie pilot od, od telewizora. No więc widzowie, żegnamy.
No i ten.
Do następnego filmu.
Do następnego. I no, kolejne będą też filmy z tego, a później może wrócimy do tego, do tego, ale to jeszcze długo czasu na wakacjach.